Cześć wszystkim, dotarłam właśnie do Paryża, nie bez przeszkód i nie bez przygód. Nie wiem dlaczego po wyjeździe z Polski nie dostałam es em es-a o tym, że jakaś tam inna sieć obsługuje i po prostu nie mam sieci. Ani moja nie działa, ani żadna inna. No i teraz jestem w Paryżu i zamiast do Panteonu, no to idę szukać karty SIM. Takie piękne widoki. No ale ja muszę szukać przede wszystkim karty SIM. Sklepów dla kamperowców jest całkiem sporo. I zamiast karty SIM mogę sobie kupić taki fajny plecak. Kręcę się w ciemno, no bo nie mam internetu. Nie mam mapy, nie mam nic. A tymczasem w poszukiwaniu SIM karty znalazłam taki oto niezwykły dom. I wciąż łażąc bez celu, dotarłam do katedry Notre Dame. A tu taki żarcik z Mony Lizy. I dotarłam nad Sekwanę, a tutaj takie okoliczności przyrody. No trzeba przyznać, że jest pięknie. Bardzo zwolna nadpływa statek, zobaczcie, dosłownie oblepiony ludźmi. A z drugiej strony widok jest taki, przepiękny, zobaczcie. Kiedy już prawie straciłam nadzieję, znalazłam salon Orange. No zobaczymy, czy tutaj dostanę kartę SIM i będę uratowana. No i mam już kartę SIM. Zapłaciłam za nią dziewiętnaście dziewięćdziesiąt euro. Nie dało się kupić na tydzień, musiałam kupić na miesiąc. I w dalszym ciągu nie wiem, dlaczego mi ta moja e, karta z Plusa nie działa. Co, co złego zrobiłam. No w każdym razie tak się stało, e, że po podłączeniu tej drugiej karty z Orange francuskiego mm, też nie działał internet. Poprosiłam panią ochroniarkę z salonu Orange o pomoc, no i pomogła mi świetnie. Okazało się, że zrobiłam błąd, bo zostawiłam włączoną kartę SIM z Plusa, co zakłócało działanie karty z Orange. Po wyłączeniu karty SIM z Plusa mam już internet, mogę dzwonić i czuję się, że już się nie zgubię. Już mam kartę SIM, mam mapy, wiem jak się poruszać po Paryżu, więc jestem już spokojna, mogę wrócić do zwiedzania. No i oczywiście trafiłam nad Sekwanę. Jestem w Paryżu już od kilku godzin, kręcę się po centrum. No i powiem tak, że nie widziałam ani jednego szczura, ani też nie widziałam specjalnego brudu, ani też nikt nie kazał mi chodzić w burce, jak to mi napisał jeden z przemiłych internautów.
Mogę szanownemu panu powiedzieć, że niedawno byłam w Tunezji, yy, kraju arabskim, i też nikt mi nie kazał w burce chodzić. Wręcz przeciwnie, wszyscy byli bardzo mili. Mogę tylko temu panu powiedzieć, że świat jest piękny, warto go poznawać. Nie warto siedzieć w domu i kisić się i wysłuchiwać jakichś tam bzdur, które nam ktoś kładzie do głowy. Jest już prawie godzina dziewiętnasta. Mnóstwo ludzi teraz wyległo, bo zrobiło się chłodniej. A katedra przyciąga tłumy. Fajny sposób, żeby podziwiać katedrę, siedząc na schodach, tak jak w amfiteatrze. I tu ją bardzo dobrze widać. Na płocie katedry Notre Dame jest historia jej renowacji po pożarze. Wybrałam taki magnes. Jak Wam się podoba? Oczywiście ozdobi moją lodówkę. Pierwszy dzień w Paryżu był dosyć męczący. Autokar późno przyjechał. Wyjechaliśmy późno w nocy, więc jestem trochę zmęczona. No i cóż, tak jak mówiłam, centrum Paryża jest przepiękne, jest mnóstwo ludzi, jest spokojnie, nie ma brudu, nie ma szczurów. Nie widziałam nic takiego, co by mnie odstręczyło. Ale udaję się do hotelu, a hotel mam w dziewiętnastej dzielnicy. Zobaczymy, jak jest tam. Ale takie widoki też są w Paryżu. Pomocą aplikacji znalazłam metro. To jest linia numer siedem Pont Marie. Schodzę na dół. No i teraz chwila prawdy. Zobaczymy, czy mój bilet naładowany przez internet, czy otworzy bramkę. Zobaczymy. Udało się, otworzył. Jedziemy tutaj do Porte de la Villette. Na razie stoi metro w przeciwnym kierunku, a my czekamy na pociąg w drugą stronę. O, jedzie nasz pociąg, nasze metro. No to wsiadam.
Już jestem na swojej stacji, wysiadam i idę do hotelu. Jestem na stacji, już wychodzę z metra i zobaczymy, jak wygląda ulica w dziewiętnastej dzielnicy. Metro jak na razie jest w porządku. Jest czysto, nie widać jakichś dziwnych ludzi, także jest fajnie. Idę prosto ulicą i już widzę mój hotel. To jest ten zielony napis B and B Hotels. Dostałam na recepcji taką kartkę z kodem czterysta osiem, czterysta cztery, czterysta sześć, czterysta siedem. To jest mój pokój, już go otwieram. Jeszcze nie wiem, z kim będę spała. Jest jedna z pań sama, więc być może mi, e, razem z tą panią mi ją dokwaterują. Zobaczymy. Wygląda w porządku. Działa klimatyzacja. Jest fajnie chłodno. Zaraz zobaczymy łazienkę. Podsumowując ten pierwszy dzień w Paryżu, a właściwie to tylko kilka godzin w Paryżu, bardzo mi się podobało. Było w miarę czysto, było spokojnie, była masa ludzi, to prawda, ale też się czułam bardzo bezpiecznie. Teraz jestem w dziewiętnastej dzielnicy. Tutaj widać osoby, które no nie są Francuzami. Co mnie tak jakoś ubodło, to na ulicach jest w miarę czysto, ale pod wieloma murkami jest po prostu nasikane i śmierdzi. Fuj. Tutaj jest stołówka ze śniadaniem. Jest szwedzki stół. Zaraz zobaczymy, co tam jest na tym szwedzkim stole. Śniadanie wzięłam sobie jajecznicę i bułkę. I do tego kawę z mlekiem. Wstał kolejny dzień. Ja też wstałam w tej mojej dziewiętnastej dzielnicy. I teraz wyruszam do metra i do Galerii Lafayette. No i natrafiłam na stację większą niż do tej pory, z rozwidleniami i trochę okazało się, że trudno pokonać te wszystkie tunele, ale dotarłam. Przede mną jest i ona, Galeria Lafayette.
No i oto i ona. Jestem w Galerii Lafayette, jednej z najbardziej znanych galerii na świecie. A tu Gucci. Wszędzie widać stojących ochroniarzy. Prawdę mówiąc, czuję się troszeczkę onieśmielona, bo nigdy w takim miejscu nie byłam, a już na pewno niczego takiego nie kupowałam. A zobaczymy te sławne makaroniki, po ile są. Aha, te ciasteczka są po dwadzieścia dwa euro. A makaroniki od dwudziestu jeden do pięćdziesięciu siedmiu euro. Zobaczcie, jaki niesamowity widok. A tu jest taki taras widokowy u góry. Spróbuję się na niego dostać. Może mi się uda. I wtedy będę oglądać tak bezpośrednio z kopuły całą galerię Lafayette. Weszłam jeszcze wyżej, ale okazuje się, że to jest kolejne piętro, więc dostanie się do tego tarasu widokowego chyba nie będzie łatwe. Ale spróbuję. Zobaczcie, jakie fajne torebki. I kolejne piętro. Tu są buty. Zobaczymy. U nas takie buty są po pięćdziesiąt złotych, a tu po ile? O, sto sześćdziesiąt euro prawie. No cóż. Aha, to są buty marki U G, czyli brzyd-, brzydkie buty. A te sto, dwieście euro. I jest wjazd jeszcze wyżej. No to jadę. I tu już jesteśmy prawie pod kopułą. Zobaczcie. Tutaj na ścianie jest galeria poświęcona modzie, bo jak wiadomo, w Paryżu moda to też sztuka. I tu już chyba udało się wyjść na samą górę. Zobaczcie, a to jest miejsce dla odważnych, bo jest tylko sz-, szklana barierka i ulica. No powiem, że trochę nogi się trzęsą. A tu zobaczcie, widać wieżę Eiffla. Musicie chyba sami przyznać, że to cudowne miejsce widokowe. A tak wygląda sama kopuła z zewnątrz.
A tu wracamy już do galerii i zobaczcie, walizki. Taka czterysta dziewiętnaście euro. Tu na czwartym piętrze jest dużo butów i poszukam Aleksandra McQueena. Może jakieś takie odjechane buty znajdę, zobaczymy. Fajna inicjatywa. Można tutaj wrzucić swoje buty. I tu jest szewc w galerii, który je naprawia. Kto by się spodziewał. Te ugi są naprawdę niesamowite. Zobaczcie. Ugi, e, klapki. Ile one kosztują? sto osiemdziesiąt euro. To co prawda nie jest e, Alexander McQueen, ale Isabel Marant. Też ciekawe. A tutaj ciekawe buty Ferragamo. Zobaczcie. Z takim obcasem z kulek, z bombek. Bardzo fajne. To też są odjechane buty Kurta, Kurta Geigera. A to słynna marka Jimmy Choo. I rzeczywiście, niby takie normalne, ale odjechane buty. A tutaj piękne szpileczki od Valentino. Ciekawe, ile kosztują. Nie wiem, ceny nie widać. Ale fajne są, ciekawe. A takie chyba nosiła Sarah Jessica Parker w Seksie w Wielkim Mieście, prawda? Te są bardzo fajne od Balenciagi. Strasznie ciężkie. No chyba bym nie dała rady w nich chodzić. O, te od Diora buty też są odjechane. Idę do stoiska Christiana Louboutina. To też e, ulubiona marka dziewczyn z Seksu w Wielkim Mieście. No, na tle poprzednich butów Prada oferuje całkowicie zwyczajne. Tutaj buty od Fendi dla miłośniczek puszków. A takie są ostatnio bardzo modne, z takimi cholewkami. Też od Fendi. I dotarłam do Aleksandra McQueena. Na wystawie takie buty. Bo ja wiem, czy odjechane specjalnie. Chyba nie. No, tu jestem zaskoczona. Zobaczcie, trzydzieści osiem czterdzieści za buty. No proszę. Tu jest marka No Name. I nawet jest No Name wyszyty.
Zobaczcie, tak wygląda ten taras. Wpuszczają po kilka osób. Jest niestety duża kolejka i nie chce mi się czekać. Ale wygląda to fajnie, prawda? Piękne czapki od Rusłana Bagińskiego. Chodzę już prawie dwie godziny po galerii i wyobraźcie sobie, że nie znalazłam toalety. Ale chyba gdzieś tam musi być. Nie znalazłam toalety, ale za to znalazłam przejście, taki łącznik do drugiego budynku. Zaraz pójdę zobaczyć, co tam jest. Na pewno jest fajny widok na ulicę. No i okazuje się, że to jest po prostu druga część galerii handlowej. Zobaczcie, jaka tutaj jest ciekawa torba Kenzo. Wygląda jak zwinięta torebka po cukrze. Ale to jest piękna skórzana torebka. Szukałam odjechanych butów u Aleksandra McQueena, a znalazłam tutaj od Balenciagi takie sneakersy. No powiedzcie sami, czy nie są odjechane. To akurat męskie buty. Okryta nie najlepszą sławą dzielnica dziewiętnasta jest całkiem ładna. Zobaczcie, to jest taki fajny park de la Villette. Wygląda na to, że dzielnica została tak dosyć mocno zrewitalizowana i wygląda całkiem ładnie. Parc de la Villette to takie miasteczko nauki i przemysłu. Jeden z ulubionych parków Paryżan. I rzeczywiście jest tutaj naprawdę niesamowicie. Bardzo fajna fontanna, bardzo ciekawa. Jeszcze takiej nie widziałam. Ta kula z luster robi naprawdę niesamowite wrażenie. A na dole są stawy. To jest takie centrum, które troszeczkę przypomina Centrum Nauki Kopernik w Warszawie. Zobaczcie, jakie to, jakie to jest rozległe, jaki jest rozległy teren i dobudowują się nowe pali-, pawilony. Jest piękny, ciepły dzień i ludzie sobie po prostu chillują na trawie. Jest bardzo czysto, bo co parę metrów są kosze na śmieci do segregacji. W parku jest no na przykład taki kabaret, a barki cumują tuż przy brzegu kanału. Jest naprawdę przepięknie. No i muszę powiedzieć, że mimo że jestem w tej gorszej dzielnicy, to wcale nie jest ani bardziej brudno, ani bardziej niebezpiecznie niż u nas. Jak się nazywa?
Anubis.
I takim sposobem spotkałam w parku polską rodzinę z przeuroczym psiakiem Anubisem. Idę posiedzieć przy kuli, bo mnie bardzo frapuje. No i tak, kochani, wprowadziłam was w błąd, mówiąc, że to sterowiec, a to nie sterowiec, tylko łódź podwodna. Tędy można po zakupieniu biletu wejść do tej łodzi podwodnej, a tuż obok jest ta ogromna kula. Z tej perspektywy też robi ogromne wrażenie. Takim widokiem z pewnością byliby zachwyceni nasi miłośnicy gry w bule. I tutaj kolejna perspektywa e, tego parku i Centrum Nauki. To chyba są jakieś po prostu biura. A tu bardzo ciekawe turbiny. A kawałek dalej, zobaczcie, niesamowite wrażenie robi taki artystyczny konik morski. Bardzo mi się podoba. I to też część parku. Ludzie sobie jeżdżą na rowerach, na hulajnogach, biegają. A za to ta ściana prezentuje się tak. Ale też nie zamierzam ukrywać, że tutaj pod tym parkiem i tym centrum no, koczują chyba bezdomni, tak? Widzę, że są namioty i ludzie. Dzień dobry, kochani, kolejnego dnia w Paryżu. Dzisiaj wybieram się do Luwru. Bilet do Luwru kupiłam jeszcze w Polsce przez stronę internetową, no już ponad dziesięć dni temu. Mam bilet na godzinę jedenastą, jeszcze mam trochę czasu, więc pokręcę się wokoło, pooglądam, co tu jest do zobaczenia. Jestem bardzo podekscytowana Luwrem. Budynek Comédie Française jest w tej chwili w remoncie, przynajmniej z zewnątrz, ale na zewnątrz można zobaczyć popiersia wielkich, którzy tutaj tworzyli. No na przykład Jean-Baptiste Molière. A tutaj jest kamienica tuż przy Comédie Française. Taka przepiękna, stara kamienica. Widać, że u góry mieszkają ludzie, a na dole są butiki. Kolejka do wejścia do piramidy je, zaczyna się tutaj. Zaraz stanę, a kończy się tam gdzieś. Kilka bramek do muzeum, a wejście mieści się w piramidzie tej szklanej. I moja kolejka to jest na jedenastą, a obok się ustawiła kolejka na jedenastą trzydzieści. Wnętrze piramidy, wejścia do muzeum. A tu dotarłam do antycznej Grecji i Rzymu.
Zobaczcie, co trzyma w ręce Afrodyta, bo mi to przypomina telefon komórkowy. A tu popiersie cesarza Francuzów. A ten to Merkury. A to taki piękny wewnętrzny dziedziniec. A to nimfa. Jestem zachwycona kunsztem wykonania. Zobaczcie. Palce są osobno. W Luwrze można znaleźć również suknię, bo jest to przejaw sztuki. I kolejna suknia na ekspozycji. Przepych i złoto, prawda? Ale jest przepięknie. Przepiękna sala jadalna, a w kącie suknia stworzona przez Balenciagę. Takie meble by wyglądały na pewno świetnie w Żagańskim Pałacu. No jest i ona, Mona Lisa, i udaje się po schodach na górę. I u góry Nike z Samotraki i idziemy do Mona Lisy. Tłum jest dziki. Zobaczcie, to prawdziwe szaleństwo. Mona Lisa jest tam gdzieś w głębi. Zobaczcie, teraz udało mi się podejść trochę bliżej do Mony Lizy, ale i tak blisko się nie podejdzie, dlatego że jest ochrona i są barierki. Spędziłam w Luwrze prawie osiem godzin, jestem wykończona. I jeszcze tutaj jest sklepik z jakimiś tam gadżetami z Luwru, ale już chyba nic nie będę kupować. Kieruję się do wyjścia. A przed muzeum takie taksówki riksze są, ale takie mm, samochody też. Jestem na stacji Stalingrad w Paryżu, haha. Właśnie czekam na e, metro, które zaczyna się tutaj na ziemi, a dowiezie mnie na cmentarz Père Lachaise. Jestem po przejechaniu metrem numer siedem, a potem numer dwa na cmentarzu Père Lachaise. Przy wejściu dostałam mapę, więc będę ją zaraz studiować, ale tak myślę, że pospaceruję po prostu po cmentarzu. Spróbuję, czy uda mi się dojść do grobu Jima Morrisona. Jest tutaj. Udało mi się dotrzeć do grobu Jima Morrisona na Père Lachaise nie dzięki mapie e, cmentarza, ale po prostu dzięki, dzięki naszym starym, dobrym e, mapom Google. Zaprowadziły mnie krok po kroku e, i odnalazłam ten grób. Ze mną jest mnóstwo ludzi, e, którzy też chcą oddać w jakiś tam sposób hołd idolowi.
Na cmentarzu Père Lachaise jest mnóstwo takich starych grobowców rodzinnych. Ten widać, że został splądrowany. A obok niego jest taki już bardziej nowoczesny grobowiec z miejscem na urny. Niektóre grobowce są naprawdę przepiękne. A tutaj mamy też akcent polski. Taki ciekawy pomnik. Znalazłam kolejny polski akcent. Tutaj spoczywa Miłosz Magin, pianista i kompozytor. E, urodzony w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym, a zmarły w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. A na nagrobku cześć jego pamięci po polsku. Grób Jima Morrisona rzeczywiście jest najbardziej obleganym chyba grobem w całym, na całym cmentarzu Père Lachaise, bo przed chwilą zaczepiła mnie pani z Włoch. No niestety nie mogłyśmy się dogadać, bo ona nie mówiła w innym języku poza włoskim, a ja włoskiego nie znam. Ale na migi za pomocą Google Translatora porozumiałyśmy się i pokazałam jej mapę, jak dota-, dotrzeć do tego grobu. Jest i ona, wieża Eiffla, ale nie będę wch-, na nią wchodzić, bo nie mam biletów, a nie uśmiecha mi się wejść tylko do drugiego piętra schodami i jeszcze za, za to zapłacić. Kolejka do kas jest spora. O, zobaczcie. Tutaj ludzie kładą torby, bo obowiązują zasady bezpieczeństwa. Pod wieżą ostrzeżenie przed zostawianiem śmieci. No i w sumie racja, bo w ten sposób karmi się szczury. Tu przy bulwarze chyba takie specjalne miejsce do przypinania kłódek, żeby nie przeszkadzało. Przecudowny bulwar nad Sekwaną. Idę się tam przejść i zobaczę, co tu się dzieje. Na bulwarze nad Sekwaną ludzie chillują, siedzą w knajpkach. Tutaj jest knajpka Statek. Naprawdę jest bardzo ładnie i przyjemnie. A w tle góruje wieża Eiffla.
Powiem Wam tak, świetnie się bawię w Paryżu, czuję się tu jak ryba w wodzie, czuję się bezpiecznie. Oczywiście widziałam uchodźców i imigrantów w różnych miejscach, ale nie wszędzie i nie w każdym miejscu. Nie czuję się zupełnie zagrożona. Zdecydowanie bardziej boję się damskich bokserów naszych rodzimych. Czuję się tutaj zdecydowanie dobrze. Przez cały pobyt miałam bardzo miłe interakcje z osobami o różnym kolorze skóry. Wszyscy się uśmiechają, są mili, są pomocni. Oczywiście to, że się czuję tutaj dobrze i bezpiecznie, no to też wymaga rozsądku, prawda? Nie chodzę wieczorami gdzieś tam w miejsca, w których mogłoby mnie coś złego spotkać, ale też i unikam takich miejsc, gdzie mogłoby mnie coś właśnie złego spotkać. I tyle, tak samo jak w Polsce. Jestem tutaj tylko chwilę oczywiście, ale przez tą chwilę nie widziałam żadnego imigranta, który mógłby mi zagrażać. Natomiast widziałam nad Sekwaną stoją na, siedzą nasi rodacy z winiawką jakąś tam w torebce z, z Lidla i drą się, krzyczą, śpiewają. No naprawdę nie chciałabym, żeby takie osoby mnie broniły. No i moją wizytę w Paryżu kończy Muzeum Perfumiarstwa. Dowiedziałam się fajnych rzeczy, że na przykład doświadczony perfumiarz potrafi rozpoznać około tysiąca zapachów, a my no powiedzmy około dziesięciu. Ale pewnie nic nie kupię, bo tutaj są bardzo drogie rzeczy. Marki Fragard. To jest znana francuska marka, która działa od stu lat. Nie reklamuje się, ale jest bardzo popularna.